My jesteśmy takimi mądrymi babami, które trochę już z życia mają za sobą. Myślę, że warto uczyć się od tych, którzy mają doświadczenie, którzy chcą to doświadczenie przekazywać innym. No takie jesteśmy.
Przypadki miłosne. Anna Skoczek.
Violetta Nowacka. Cześć.
Cześć! Spotykamy się już ponownie w gabinecie Wioli, Violetty Nowackiej na poznańskiej Wildzie.
Self-przyjazne terapie.
Zapraszamy do odwiedzin. Na dworze mamy piękną jesień i będziemy o tych historiach i przypadkach miłosnych rozmawiać dalej.
Z chęcią.
Ja sobie pomyślałam dzisiaj, że może zrobimy taki wstęp do tych wszystkich miłości, które po drodze w życiu spotykamy, czyli porozmawiajmy o tym szukaniu. Dlaczego ludzie w ogóle szukają tej miłości?
O, bo bez miłości nie da się dobrze żyć. Miłość to energia życia. Miłość pozwala w ogóle wstawać z łóżka, coś robić. Odwieczne takie perpetuum mobile. Energia życia. Wszyscy jej szukamy. Nawet jak się na niej przejedziemy, znowu jej szukamy.
O co w tym chodzi?
Zobacz. Gdyby nie miłość, czyli nie bliskie pragnienie więzi z drugim człowiekiem, to dwoje ludzi by się nie zauważyło, nie byłoby seksu i nie byłoby dzieci i nie byłoby zatem cyklów narodzin i śmierci. Czyli życie toczy się dzięki pragnieniu bliskości. W ogóle to życie tu na ziemi, ono jest o tym.
Ale kiedyś tak nie było. Ludzie się nie musieli zakochiwać, żeby mieć dzieci.
Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek na przestrzeni znanych nam cywilizacji tak było.
<laughs> No, wszystkie kojarzone małżeństwa.
To nie oznacza, że ludzie się nie kochali, tylko że zarządzali tym małżeństwem w taki sposób przez władzę, tak? Czyli jakby promowali inne wartości niż miłość, a to nie znaczy, że tam nie było dramatów miłosnych. Były, były.
Są takie osoby, tak by się wydawało, które twierdzą, że tej miłości nie potrzebują, żyją samotnie, może samotnie pod względem związku, bez partnera, bez partnerki i mówią, że jest im dobrze.
Pewnie tak. Każdy ma swoją prawdę w którymś momencie życia. Sama kiedyś taka byłam. Też uważałam, że bez miłości mężczyzny to całkiem fajnie żyć. Ale powodów, dla których ludzie tak robią, czyli żyją bez tej miłości, jest bardzo wiele. I myślę, że na tym trzeba poprzestać, żeby każdy usłyszał tą własną prawdę. Czasami się sami oszukujemy i mówimy, że nikogo nie potrzebujemy, bo nam tak wygodniej powiedzieć. Czujemy się skrzywdzeni przez poprzednie jakieś tam zawody miłosne, albo się boimy. To jak na to położymy taką łatkę pod tytułem ja nie chcę tak naprawdę, bo mi jest wygodniej, to wtedy tej prawdy Nie dotrzemy. I wtedy miło się żyje w takim kłamstwie. Część ludzi z tego powodu tak robi. Inni ukrywają na przykład swoją homoseksualność i wybierają samotność, bo nie są w stanie stawić czoła temu tematowi coming outu. I też temu to służy. A jedni po prostu jeszcze muszą dorosnąć dłużej, żeby zrozumieć, że miłość własna, czy tam to, co rozumiemy przez bycie samemu, to jest takie preludium do kolejnego etapu życia, w którym możemy już dawać miłość i dzielić się w związkach.
Ale gdzieś tam takim instynktem człowieka jako zwierzęcia jest to, żeby się gdzieś tam chyba związać w tę parę.
To jest instynkt duchowy, nie tyle zwierzęcia, bo oczywiście zwierzęta zawsze się łączą w pary, ale człowiek już od paru setek lat trochę się różni od zwierząt i potrafi sprytnie oszukać tą naturę. Ja myślę, że to jest instynkt duchowy, żeby dzielić się miłością. Chcieć ją nie tylko w kierunku siebie kierować, ale w kierunku innych ludzi. I że mamy taką misję duchową, która mamy szansę ją usłyszeć, jak dłużej żyjemy, że jednak to jest prawda dla większości. Im dłużej żyjemy, tym bardziej czujemy, że ta miłość własna nie wystarcza i że zaczynamy tęsknić za prawdziwą bliskością. Im dłużej żyjemy, tym częściej tęsknimy. O, może powiedzieć, że statystycznie jest tak, że przejada nam się ta miłość solo w późniejszym wieku. I wtedy myślimy, o, jest coś jeszcze, czuję wyraźnie. I wtedy dorastamy do dzielenia się. Między innymi to są plusy starzenia się.
Plusy starzenia się.
Mhm.
No dobra, a powiedz mi, Wiolu, w takim razie myślę sobie o tym szukaniu tej miłości i o tym, co później może wywołać taki łańcuch zdarzeń pod tytułem cała seria randek nieudanych, dziwnych, dziwnych związków, dziwnych ludzi spotkanych po drodze. To powiedz mi w ogóle, o co chodzi z tym szukaniem, bo jakby popularność różnych aplikacji randkowych, różnych miejsc, w których można spotkać drugie połówki tak zwane, jest ogromna.
Mhm. Ja tylko sobie myślę, że słowo szukanie ma takie dwa znaczenia. I spróbujmy się dogadać, o czym my mówimy dzisiaj. Wystawianie się na portalu, jakby objawienie, że oto jestem, to ja nazywam to udostępnianie wiadomości o sobie, żeby zwiększyć szansę, że ktoś nas zauważy. Wrzucenie się do sieci oznacza, że mam większą szansę, żeby ktoś kompatybilny do mnie się ze mną spotkał. I nic z tym złego nie jest. To taki znak naszych czasów. Oczywiście dobrze jest wyjść czasami też do ludzi, nie? Ale szukanie w tym znaczeniu, które się kojarzy mi z taką jakąś aktywnością, z jakimś zabieganiem, to zawsze jest to w tym coś śmierdzącego w tym słowie i w tym sposobie, w jakim ubiegamy się o tą miłość. Ponieważ w tej postawie tego szukania, o którym można powiedzieć, że nie jest zbyt zdrowe, jest jakby nie bierze udziału wewnętrzny spokój. Nie jesteśmy jakby spokojne jako kobiety, które, nie wiem, czekają na coś, co się ewidentnie dobrego z tym trafi. Tylko mamy nerwowość, mamy jakiegoś rodzaju desperację, mamy swoje takie łaknienie i oczekiwania i snujemy sobie te wizje, a potem cierpimy, jeśli tego nie otrzymujemy. Że w tym wszystkim jest jakiś taki rodzaj Pogoni. I takie szukanie może wróżyć, jak tak szukamy właśnie, że nas tam zsie i miota, że nie bierze w tym poszukiwaniach nasze udział prawdziwe ja, tylko nasze mechanizmy przetrwania, ja to nazywam wdruki albo schematy, które mogą sugerować, że to one za nas wybierają i poszukują. I wtedy zazwyczaj ładujemy się w związki, które nie kończą się dobrze, ponieważ mechanizmy nasze obronne, czyli przetrwania, mają tendencję do tego, że spotkamy kogoś też takiego, kto też to załatwia ze sobą, czyli poranienia na przykład, nie? Że jeśli mamy w sobie ten właśnie lgnięcie, albo to zasługiwanie, albo wyczekiwanie, no to możemy trafić na gościa, który będzie nas źle traktował na przykład, tak? Albo nie będzie chciał się zaangażować.
Czyli to takie aktywne szukanie i to, jak ty mówisz, to miotanie się i tak dalej, to ono trochę nas wystawia na strzał łatwiej.
Wiesz, to... Tak, wiesz, trzeba zapytać się, jak się czuję poszukując. Jeśli znajdę tam takie uczucia jak głód, nie wiem, samotność, jakiś rodzaju, nie wiem, lęków, jak zaczynam być, nie wiem, zazdrosna, albo, nie wiem, nie mogę się skoncentrować, bo ciągle siedzę w tym telefonie i czekam, czy mi odpisał, czyli jakby wytrąca mnie to i to słychać tam wyraźnie, że tam nie ma spokoju w tym, czyli nie prowadzi nas tam nasze zdrowe, mądre ja do tych relacji, tylko nasze zranienia. Ja to są schematy. I warto sobie to jakby uświadomić, że w tym stanie tego rozedrgania emocjonalnego, to jeśli ja to czuję wewnątrz, to kogo ja przyciągnę do siebie, kogo ja zaproszę, jak ja jestem sfrustrowana, wystraszona i tak dalej. No to spotkam kogoś, kto też może by mieć w pakiecie coś tak trudnego.
Masz takie przypadki u ciebie w gabinecie? Młodych kobiet, młodych mężczyzn, którzy przychodzą do ciebie i jakby mówią, że szukają w taki sposób?
Tak, tak. Zdesperowanych jest dzisiaj cała masa. W ogóle poranionych ludzi jest masa. Powodów poranień jakby w cywilizacji naszej nie brakuje już od najwcześniejszych lat życia. Dlatego ludzie przychodząc na terapię często dopiero dowiadują się, jak ich psychika jest skonstruowana. Dowiadując się w ten sposób, kiedy powstały te schematy, w jaki sposób one nimi kierują w ten nieświadomy sposób, można je dotrzeć do nich, przepracować, przeredagować i można przestać żyć wedle nich. Nie? Ale to dopiero jak się zaczyna praca w głąb siebie.
Czyli to taki pierwszy sygnał z tym szukaniem, że nawet jeśli komuś bardzo brakuje drugiej połówki, jeśli czuje w sobie to, o czym mówiłaś, czyli ten lęk, strach, jakiś niepokój, konieczność, tak?
Mhm. Mhm.
Jakiś taki wewnętrzny przymus, że muszę kogoś znaleźć, muszę kogoś mieć.
Mhm. Tak, ja nazywam głód. Mhm. Tak, głód. Głód, bo inaczej się zachowuje jak alkoholik na odwyku, nie?
To lepiej chyba zrezygnować z tego szukania, co?
Mhm.
Od razu.
Tak, i wtedy zajrzeć do tych emocji, do siebie i spróbować zobaczyć, gdzie to się wszystko zaczęło, ile to ma lat i tak dalej. A potem tam pójść i to uleczyć. Moja ulubiona praca z wewnętrznym dzieckiem. Wszystko leczy.
Tak?
Mhm.
<laughs>
Tak, tak, tam jest wszystko schowane. Tam, gdzie nauczyliśmy się tych mechanizmów, tego głodu, desperacji.
To powiedzmy, że jak nam się zapali ta czerwona lampka, mam wrażenie, że będziemy dosyć dużo o tych czerwonych lampkach tutaj mówić, To zrezygnujemy z tego szukania, ale czasem wchodzimy w to bagienko.
Mhm. Tak. I wtedy się zaczyna kołowrotek powtarzalnych zdarzeń, czyli wchodzenia w relacje z tymi samymi typami mężczyzn.
<laughs>
I zadziwiająco dziewczyny mówią, ja ciągle trafiam na takich, tam chyba na Tinderze czy tam gdzieś tylko tacy są.
Masz takie?
No tak, tak.
Tak?
Mówię, na pewno wszyscy są tacy.
<laughs>
Ja mówię, tak? Ja znam kilka małżeństw, które bardzo udanych, którzy się też tam poznali. To jak to możliwe, że takie rodzynki? Nie? Że ludzie myślą, jak nie wiedzą jeszcze, że ich wyborami kierują podświadome schematy, to właśnie mówią, że tak świat wygląda.
Wszyscy faceci są źli.
No bo źli w takim jakimś sensie, albo zdradzają, albo że nie chcą się angażować, albo że są uzależnieni, albo popaprani jacyś inni.
Wszyscy na Tinderze czy na... Aha.
Tak się skarżą, tak? Że ciągle te same historie.
No ale to powiedz mi, jak to jest?
Nie? Mhm.
To jest taka czujka jakaś w głowie i w mózgu, że w takim razie pewne kobiety trafiają na pewien typ powtarzalny. Tak akurat jeśli chodzi o te internetowe aplikacje, to często jest taka rosyjska ruletka.
No tak.
Nie do końca wiesz, kogo tam spotkasz.
No tak, ale to nie jest prawda, że przyciąga nas do siebie świadomość, tylko właśnie te schematy, o których mówię, na co są wgrane w mózgu limbicznym, czyli na twardym dysku, one, nie mamy ich uświadomionych. Gdybyśmy mieli, w życiu byśmy sobie nie zapodali takiego rollercoastera z takimi gośćmi. Tak? To jest program, który się w nieświadomy sposób realizuje i to prawo przyciągania nieświadomego już jest dawno udowodnione, to nie jest żadna magia, że nie wybierają nasze oczy, uszy i świadomość, tylko wybierają nasze podświadome programy. I dlatego im prędzej się jakby z nimi dogadamy i zobaczymy i je uleczymy, tym mniej będziemy w życiu takich mieli powtarzalnych porażek.
Czyli to też jest takie coś, co powinno nam dać do myślenia, tak? Jeśli po raz kolejny spotykamy się z przyjaciółką na kawie i mówimy, że ci faceci to są jednak nienormalni, bo kolejne takie śmaki i owaki.
Tak. Tak, na liście. Kolejny taki podobny w tej samej stylu.
Mhm. Aha.
To jest ta czerwona lampka, że ludzi. Czy na pewno cały świat jest taki? Bo jak otworzymy oczy, to zobaczymy jednak, że tu ktoś ma udany związek i tam, a ktoś opowiadał o tym, że komuś się dobrze żyje. Że to nieprawda, że wszyscy mamy tak źle.
Ale czasami spotkać można w ten sposób cały przegląd i różny pakiet różnych dziwactw.
Ale co?
Takie randkowanie przez internet.
Poczekaj. Nie, randkowanie to w ogóle jest doświadczanie. Ja wszystkim ludziom mówię, randkujcie i doświadczajcie, ale z wielkim pragnieniem uczenia się czegoś z tych doświadczeń. Bez względu na to, jakie popapraństwo się tam znajdzie, to zawsze jest to jakaś wiadomość o sobie samym. Tylko musimy naprawdę chcieć przeczytać, w jaki sposób i którędy wpuszczam do siebie taki przypadek. Bo jak zaczniemy tylko gadać, narzekać na to, że kolejny popapraniec, to znaczy, że nic nie przeczytaliśmy z tej lekcji. I to nawet jakby będziemy narażeni na powtarzanie tych błędów. A lepiej czym prędzej czy później zadać sobie pytanie, co to o mnie mówi. Nie po to to mówię, żeby się krytykować albo obwiniać, tylko jakie to może być dla mnie informacja? Co to za schemat? Mi każe, nie wiem, nie zauważać na dzień dobry gościa, który, nie wiem, kolejny raz jest uzależniony albo, nie wiem, ma jakąś dewiację. Bo na pewno to jest wiadomość o nas.
Mhm.
A powiedz mi, na co trzeba uważać, jeśli chodzi o internetowe znajomości? O czym mówią tobie pacjentki, przychodząc tutaj?
Tam jest dużo takich fałszywych przedstawień siebie, czyli tam jest dużo nieprawdziwości, że ludzie nęcą jakimś swoim wizerunkiem, który na początku warto by sprawdzić. I to jest właśnie taka informacja dla lewej półkuli dla kobiet, które powinny ją naprawdę trenować, bo ona jest ta logiczna, taka związana z koniecznością zobaczenia, jak jest, żeby nie lecieć na słowa, tylko żeby wiedzieć, że za każdym miłym słowem musi iść jakieś doświadczenie, żeby sprawdzić, czy to jest naprawdę. Tak? Żeby nie inwestować w obietnice, żeby, nie wiem, nie przesyłać pieniędzy tym facetom, jak się ich jeszcze nie widzimy, bo już takie naprawdę rzeczy też się zdarzają. Tak? I żeby nie łapać się na to wyobrażenie, które on robi, na obietnicę, tylko spotkać się z chłodnym sercem i zobaczyć, czy te słowa mają przełożenie na rzeczywistość. Czy one...
No ale takie historie i przypadki też są i pojawiają się, że ludzie się zakochują tylko i wyłącznie, mają ze sobą kontakt przez jakieś komunikatory, wyznają sobie już tam miłość, zanim dojdzie do spotkania.
Tak, to jest zawsze iluzja. To jest dla mnie coś grubo nie tak, że ludzie umysłowo się zakochują, czyli umysłowo, czyli nas swoimi, że tak powiem, iluzjami. No i potem w to wdeptują, to się w ogóle rozmija z rzeczywistością, jak tylko zaczną żyć w realu. No i takie historie rozczarowań jest pełno. No, lewa półkula spała, jak oni to robili.
Powinniśmy się obawiać takiego poczucia, że na przykład tęsknimy za miłością albo chcielibyśmy spotkać prawdziwą miłość.
Nie, to jest objaw normalności. Uważam, że ten instynkt, to jest instynkt. Dlaczego to jest takie naturalne? Ludzie w stanie miłości robią najwspanialsze rzeczy. Albo kiedy tęsknią, to robią, na przykład tworzą, albo kiedy się miłość kończy, tak, to też dostają jakiegoś takiego haju i kopa. Że to w ogóle jest bardzo taka ekspresyjne uczucie, które każe ludziom w ogóle robić ruch.
Czyli gdyby nie miłość, miłosne zawody i wszystkie miłosne przypadki, to nie byłoby na przykład kultury, sztuki.
Tak, zobacz. Ile to zainspirowało ludzi do wielkiej twórczości, żeby sobie poradzić na przykład z emocjami zranienia. I wtedy sięgamy po naturalną kreatywność. Tak? Od piekła do nieba, zobacz jak nas odbija. Ludzie często odnajdują w wyniku cierpienia w sobie zasoby wielkie, próbując sobie poradzić z tymi emocjami.
Mhm.
I właśnie mamy wtedy taki plus. Zyskujemy jakby wiedzę o sobie. Możemy zajmować się od tej pory rzeczami, które właśnie odkryliśmy w kryzysie uczuciowym.
Czyli dążenie do tego, żeby znaleźć sobie tę drugą połówkę, jest całkiem naturalne i nie powinno nikogo martwić.
A spotkałaś sobie ludzi, których martwi własne zaangażowanie?
Wiesz co, myślę sobie, że tak często dziwnie można postrzegać osoby, które szukają. Czasami aż człowiekowi nie chce się wierzyć, że ktoś może próbować tyle razy się z kimś związać.
Tak.
Czy to w pewnym momencie już lepiej chyba, żebyś sobie odpuściła I po prostu właśnie nie ma sensu się czołgać.
No wiesz, to jest jeden z mechanizmów obronnych, ucieczka. Jeśli ciągle powtarzamy sam schemat porażki, jedynym pomysłem jakby podźwignięcia się jest odejść od tego, to jakby staje się twoim utartym schematem reagowania.
Mhm.
Więc uciekanie od wyzwań nie załatwia tak naprawdę tego bólu. No ale często ludzie tak robią, na przykład mając ten lęk przed zaangażowaniem gigantyczny, idą właśnie w inne formy aktywności i dzięki temu unikają temu, co wydaje im się jest nieuchronne, że miłość to ból. No wiesz, mówię o traumach i o doświadczaniu przeciążenia układu nerwowego, będąc na przykład dzieckiem swoich rodziców, których bardzo kochamy, a w momentach, kiedy dostajemy od nich porcję trudną, mamy taki konflikt wewnętrzny. Ten, który kocha, zarazem mnie rani. I powstaje wtedy konieczność poradzenia sobie w tej traumatycznej sytuacji i zwykle może się utworzyć wtedy mechanizm ucieczki, który będzie się objawiał tym, że za każdym razem jak się zakocham, to włączy mi się czerwona lampka, że miłość to krzywda i zranienie. I wtedy będę chciała uciekać od tego związku, czyli będę chciała się dystansować, albo uciekać w pracę, albo w romanse inne. To też jest powód, dla których ludzie dzisiaj unikają miłości, bo jakby nie zdają sobie sprawy, że noszą w sobie ten ból, ten strach związany z myśleniem, że jak się zaangażuję, to stanie się coś złego. I to jest czasami aż tak dawna historia, jak historia w dzieciństwie.
Kiedyś mi powiedziałaś coś takiego, że pożegnanie się z miłością to jest jak śmierć za życia, bo tylko ta miłość daje to przewlekłe takie uczucie szczęścia.
Mhm.
I powiedz mi, to jest takie uzależniające też, to przewlekłe uczucie szczęścia?
Mhm. Ja powiedziałam trochę prześmiewczo to przewlekłe, ale ono jest takie w tym znaczeniu permanentne, kiedy wyłączymy się z drugą połową, takie przekonanie jakby kompletności. I ono jest nie do zastąpienia niczym innym.
Niczym kompletnie sport na przykład nabiega takie...
Nie, nie. To są kompensacje wtedy, które ulegają siłą rzeczy wynaturzeniu. Jeśli coś ma coś za coś być, tak? Czyli mówimy, musimy zrobić tego więcej. Tak? I często ludzie się też od sportu uzależniają. Albo od podróży, od jakichś rozrywek. To wiesz, to wszystko daje poczucie tak zwanego pseudospełnienia. No zobacz, mamy dzisiaj dużo ludzi pouzależnianych od tych rozrywek, a jeśli ktoś jest trwale zaangażowany w dobry związek, to jakoś go nie ciągnie do tych uzależnieniowych rzeczy. Więc sądzę, że to bycie w dobrym związku daje taki spokój właśnie, który nie każe się miotać między rozrywką a rozrywką, między wyzwaniem a wyzwaniem, szkołą i czymś tam jeszcze.
Czyli na to też trzeba uważać, tak? Że jak się pożegnamy z tą miłością, to żeby nie wpaść w dziwną otchłań, nie wiem, sportu, wyjazdów, rzucania się.
Wiesz, ludzie sobie tak próbują sobie poradzić z bólem, bo myślą, że ból ich zniszczy, że w ogóle ból rozstania, że w ogóle pożegnanie z osobą, która była źródłem miłości, czy tam Dawcom. Ich zgniecie. Dlatego no, dzisiaj bardzo modne jest nieczucie smutku czy żałoby zbyt długo i wpadanie w tego rodzaju historie z singlowskich takich przyjemności. No i one rzeczywiście ściągają, wiesz.
A to jest tak, że po utracie miłości to przeżywamy żałobę?
No powinniśmy dać sobie na to prawo, bo ludzka natura każe nam mówić, że jak się coś kończy, to nasz organizm czuje smutek z powodu tej straty i że ten smutek chce się wyrazić przez ciało, a on się zawsze wyraża tak samo, przez łzy i uspokojenie, czyli żeby ciało się nie ruszało za dużo. I wtedy jak sobie pozwolimy na taką refleksję w smutku, właśnie w takim wyciszeniu, to ta żałoba naturalnie mija i regenerujemy się. Tak? Smutek to jest energia, która musi się przetoczyć przez ciało i zasilić nas z powrotem do życia. Czyli on jest ulotny.
A to powiedz mi, czyli co, jak się rozstajemy, jeśli my kogoś zostawiamy albo ktoś zostawia nas, to to jest tak jakby ktoś umarł?
Trochę tak, bo strata właśnie tak się odczuwa. Strata to ból. Czy ktoś umarł, już go nie ma z ciałem, czy nie ma go psychicznie, to ból jest taki sam. I musimy go uznać. Smutek należy uznać i przeciągnąć przez ciało, żeby się wypłukał. Bo tylko wtedy możemy się odrodzić do życia, jak odprowadzimy ten smutek godnie. A jak go próbujemy oszukać różnymi rozrywkami, które się zupełnie mają nijak do przeżywania smutku, bo one zazwyczaj każą nam się czuć radośnie, sztucznie, to smutek jest tłumiony. To trochę jak zupa pod pokrywką taką ciśnieniową. No, gdzieś w końcu to ciśnienie wywali pokrywkę, tak? Jak gejzer. Nie da się oszukać uczuć.
No to generalnie idziemy w to poszukiwanie szczęścia bardziej niż tego bólu i smutku.
Mhm.
Będziemy przerabiać pewnie takie różne etapy, czy przypadki, czy kliniczne przypadki <laughs> tych ludzi, których spotykamy po drodze, zanim osiągniemy szczęście.
No, chętnie.
Ale to szczęście da się osiągnąć. Co? Co sądzisz? To nie jest tylko teoria.
Ja jestem za tym, żeby każdy chciał sam określić, co to znaczy jego szczęście.
A szczęście w miłości.
A no tak, ale też co to znaczy, jaki to ma mieć wymiar. Bo szczęście w miłości znowu dla każdego może oznaczać inny stan ducha, inne doświadczenia. Żeby sobie to określić, co ja chcę za stan osiągnąć, czyli jak chcę się czuć w związku albo czego doświadczać. I to jest warto, w ogóle warto to wiedzieć u siebie, bo czegoś takiego jak uniwersalne poczucie szczęścia w miłości to nie ma i chyba nawet nie chciałabym, żeby było. Bo wtedy jakby nikt by się nie zastanawiał, co tam u niego słychać. A ja zawsze ludzi zachęcam do świadomości. I ja myślę, że każdy stan ducha, którego sobie określimy, że chcemy osiągnąć, to jest możliwy za życia. Ja promuję tą wiedzę, że jak chcemy być szczęśliwi, to będziemy. Tylko musimy parę rzeczy w sobie zmienić, parę zrozumieć i jeszcze parę rzeczy zrobić.
Przede wszystkim musimy mieć tą świadomość.
Czyli świadomość, a potem energię do działania, do pracowania i jeszcze do roboty.
<laughs>
Czyli trzeba cały czas być w robocie.
Żeby być szczęśliwym.
No proszę, to trzeba się narobić.
No tak, no nie leżeć i pachnieć na pewno nie, nie.
<laughs> Myślałam, że to tak... A to nie jest tak, że to po prostu spada z nieba i jest?
A wtedy byśmy się nie wcielali tutaj, tylko byśmy ciągle w niebie siedzieli, jakby nie trzeba było nad niczym pracować.
<laughs> Aha.
Nie byłoby powodów do ziemskich wcieleń.
No dobra, no ale to wiesz, to mi się tak wydawało, że trzeba się napracować, żeby osiągnąć jakieś super wyniki w karierze zawodowej. A żeby znaleźć miłość, też trzeba się narobić?
Wiesz, ja bym promowała to, że jednak czasami warto kiwnąć palcem. Oczywiście jak się będziemy porównywali do innych, to zawsze znajdziemy takim, którym miłość przyszła łatwo, a takich, którzy musieli coś więcej o sobie zrozumieć i przedźwignąć, żeby do nich przyszła.
Mhm.
Ale lepiej nie myśleć, że należymy do tej kategorii, które tylko mrugnęli okiem już było, bo spoczniemy na laurach. Żeby nie robić sobie takich założeń, bo nigdy nie wiadomo, ile musimy w życiu wykonać roboty, żeby to do nas przyszła ta miłość i żeby to przyszło do nas spełnienie.
I ile cierpliwości musimy mieć.
Tak, ja jestem za tym, żeby lepiej myśleć, że więcej muszę popracować, niż że będzie mi dane, bo wtedy możemy się rozczarować.
<laughs>
Jak będziemy myśleć, że miłość, och, jest, a ja nic nie muszę robić, taka tylko muszę być.
Czyli nie pracujemy ciężko, żeby dawać innym, tylko żeby sobie najpierw dać.
Świadomość. To na początek, bo jak nie rozumiemy, co u siebie i nie potrafimy dać sobie, to jak możemy skutecznie dawać innym i żeby to było wartościowe? Nie widzę, żeby to było możliwe w tej kolejności.
Przerobimy to.
Przerobimy.
<laughs> Dobra, to co, to do usłyszenia.
<laughs> Do usłyszenia.